Nazywam się Joasia Jabłczyńska. Chciałabym wszystkich serdecznie zaprosić na film Wyspa Dinozaura, w którym dubbinguję rolę Fraczka. Fraczek żyje na wyspie, ma bardzo wielu przyjaciół. Jaszczurka jest jego najlepszym przyjacielem. Pewnego razu pojawia się właśnie tajemnicze jajo, z którego potem wykluwa się dinozaur. Historia tak się potem potoczy, że Fraczek będzie ratował Dyzia, czyli dinozaura. No i wszystko szczęśliwie się skończy, między innymi dzięki właśnie Fraczkowi. Fraczek jest to szalony pingwin, mówiący bardzo szybko, mający naprawdę bardzo dziwne pomysły, a najważniejszą cechą dla mnie, jeżeli chodzi o osobę dubbingującą, jest to, że on potwornie sepleni. Czasami aż tak, że trudno go zrozumieć. Mam nadzieję, że wszyscy mimo wszystko zrozumieją, o czym Fraczek mówi. Na castingu do Fraczka ja mówiłam swoim głosem, no troszkę bardziej chłopięcym, takim z chrypką, troszkę niższym. Gdy przyszłam już na nagranie, no spodziewałam się, że właśnie tym samym głosem będę dubbingować. A tutaj Marek, czyli reżyser tego filmu, <laughs> zrobił mi niespodziankę i mówi: Asia, bo ten Fraczek to w oryginale sepleni. Tak spróbuj coś zaseplenić. No jak już zasepleniłam, najpierw oni ze śmiechu nie mogli wstać po prostu z podłogi. Ja zresztą też nawet się nie spodziewałam, że ja tak potrafię seplenić. No i jakoś tak po prostu w ten sposób to <laughs> poszło. Pierwszy raz w życiu sepleniłam i było tak śmiesznie w czasie dubbingu tego filmu, że musiałam się opanować, żeby w trakcie mówienia swoich tekstów nie zacząć się śmiać, a zdarzało się tak. No, pingwinek nie jest jakoś tam psychologicznie złożony, jest bardzo taką prostą postacią. Jeżeli chodzi o nasze psychiki, no mam nadzieję, że tak do końca nie jesteśmy podobni, bo jest to bardzo szalony pingwin, ale na pewno oboje jesteśmy optymistami, oboje się bardzo dużo śmiejemy i emocjonujemy tym, co mówimy, więc to są nasze cechy wspólne. Myślę, że właśnie też dlatego po trosze zostałam wybrana do tej roli, bo też mówię bardzo szybko, tak na życie. No te wszystkie zwierzątka na wyspie po prostu leniuchują, bardzo dobrze się bawią. Też widziałam, że próbują się uczyć, profesor ich uczy, ale coś im to nie wychodzi. To generalnie są zwierzątka, które najchętniej by się bawiły. No, można by je porównać po prostu do małych dzieci, które dopiero zaczynają swoją edukację, więc trudno im się jeszcze skupić na nauce. Głównie się bawią, jest to grupa bardzo fajnych przyjaciół. Fraczek na pewno nie jest przywódcą. Fraczek też na pewno jest taką osobą, takim zwierzątkiem, które najbardziej widać. On ma zawsze coś do powiedzenia, no ale nie jest zbyt takim mądrym zwierzątkiem. Dlatego nie może pełnić specjalnie ról przywódczych. Oprócz tego bardzo szybko się obraża. Jest taki moment, że ktoś mu coś złego powiedział, to on się obraził.
I powiedział, że odchodzi w ogóle z wyspy, więc jest taką, no właśnie takim małym dzieckiem. Ja bym to porównała do takiego przedszkola, gdzie jak ktoś zabierze zabawkę, to dziecko po prostu obraża się, jest śmiertelnie obrażone i taki <laughs> właśnie jest ten pingwinek. Przede wszystkim fraczek odnajduje jajo, nie szukając go wcale, szukał swojej muszelki. Bardzo, bardzo chciał mieć swoją własną muszelkę, bo jego przyjaciel najlepszy miał naprawdę świetną muszelkę i próbował odnaleźć swoją. Przypadkowo odnalazł jajo, więc to jego odkrycie. Później był bardzo zaciekawiony, co to za jajo. I w momencie, kiedy Dyzio zniknął i trzeba było go ratować, on na pewno chciał jakoś ruszyć na pomoc, ale bardziej go przyjaciele wypchnęli. On po prostu jako jedyny się do tego nadawał. Był przede wszystkim najmniejszy i można go było do takiej beczki wepchnąć, w której ratowali Dyzia. Więc on tak trochę poprzez swoich przyjaciół został bohaterem. Mimo wszystko uznaję, że ten seplen był dosyć trudny, żeby go utrzymać przez cały film. Problem też miałam z tym, żeby nie zdradzić tego, że jestem dziewczyną. Czasami, gdy właśnie ten fraczek unosił się w emocjach i wchodziłam na wyższe rewiry głosu, na wyższe dźwięki, no to Marek właśnie mówi, Asia, Asia, powtórz, bo słyszę, że to ty. Mówię, o kurczę. No i musiałam troszkę niżej grać, no mimo wszystko gram chłopca. Co prawda jest to młody pingwinek, więc on może jeszcze pewnie jest przed mutacją, jeżeli w ogóle pingwiny przechodzą mutację, ale czasami musieliśmy powtarzać właśnie z tego powodu.